Dzień dobry, zrobiłem dzisiaj takie śniadanko. Fajne, zaraz do łóżeczka podaję. Paróweczki, chlebek ziarnisty, taki razowy. Jest tutaj ogórek kiszony, ogórki świeże, papryczka, ketchup. O. I jak niedziela nakazuje, faceci wstawają i podawają swoim kobietom. Niech odpoczywają. Cały tydzień nam robią obiady, a dzisiaj mają labę. Także taki skromny, no i dodatek jeszcze kawka. Albo cappuccino, albo taka zwykła, czarna, z cukrem, bez cukru i ze śmietanką. Życzę wszystkim smacznego.